Nadszedł czas na trzecią część filmu. To jest folder mój, w którym są pliki. Główny plik otwieram. I tak samo otwieram go w notatniku. Naciskam w tym celu prawy klawisz myszki i wybieram otwórz za pomocą notatnik. Układam sobie te dwie strony w ten sposób, minimalizując odpowiednio okienko, aby ustawione były koło siebie. W ten sposób będę widział od razu efekty mojej pracy. Czyli tu jest kod, tutaj jest strona. Na początku widać tutaj pierwsza część filmu, czyli jak robić czcionki. Druga część filmu, jak wstawiać obrazki oraz filmy. I dzisiaj jak wstawić prostą tabelkę. Tu jest cały kod strony. Teraz zaznaczę element dzisiejszy. A więc to jest to. Omówię krótko. Znacznik P powoduje, że tabelka jest poniżej tego filmu. Gdyby tego P nie było, tabelka będzie umiejscowiona tutaj, w tym miejscu obok filmu. Powiększę troszeczkę widok i omówię elementy tego kodu. Na początku jest funkcja center, początek i koniec, która robi to, że tabelka jest na środku strony. Czyli obojętnie, czy okienko, zobaczcie, strona się zmniejsza, zawsze tabelka będzie na środku. Gdy usunę znaczniki center, tabelka będzie umiejscowiona po lewej stronie strony. Właściwy kod tabelki to jest ten kod, odtąd dotąd. Zaczyna się oczywiście funkcją table i kończy tak samo, pamiętamy, z ukośnikiem. Tutaj w tym nagłówku są parametry takie jak border, czyli grubość ramki. W tym momencie mam ustawiony parametr 4, tak to wygląda. Jak zmienię na przykład na 8, zapiszę oczywiście, odświeżę stronę, widać pogrubiło się. Border color, czyli kolor ramki srebrny. BG color to jest kolor tła, czyli tutaj wypełnienie czerwone całej tabelki. Kolejny kod. Taka funkcja mówi o tym, napiszę, że jest on jakby tak troszeczkę przyklejony do tej tabelki, nagłówek. Znacznik U to jest podkreślenie tego tekstu.
No oczywiście musi być zakończenie U i zakończenie tej funkcji nagłówkowej. Kolejny kod. To właściwie wystarczy zrobić ten element i on jest skopiowany tutaj 4 razy, czyli raz, 2, 3, 4, 5. Jedyny wyjątek jest tutaj w pierwszym elemencie, kiedy dodany jest kolor niebieski, czyli kolor wypełnienia tego. TR jest to znacznik mówiący o stworzeniu kolejnego wiersza. Ponieważ mamy tych TR-ów raz, dwa i tak dalej do 5, więc mamy 5 wierszy. A w każdym z tych wierszy, jak widać, są dwie kolumny. Kolumny są budowane za pomocą funkcji TD. Oczywiście musi być początek i koniec TD i druga kolumna TD, początek, koniec. I znacznik B tutaj wstawiłem, tak przy okazji pokazuję o tym, że tekst jest pogrubiony. Oczywiście musi być początek i koniec. Oraz przy drugim zastosowałem pochylenie, czyli funkcja I, początek, koniec, mówi, że napis stolica będzie pochylony. I kolejne wiersze, kolumna pierwsza, kolumna druga. I tu znowu kolejny wiersz, czyli wiersz trzeci, kolumna pierwsza, kolumna druga, wiersz czwarty, kolumna pierwsza, druga i wiersz piąty, kolumna pierwsza i kolumna druga. Więc w ten sposób buduje się tabelkę. Dziękuję za uwagę i życzę powodzenia w budowaniu ciekawych tabelek.